Cześć, ja się nazywam Pater i witam Was w kolejnym filmie na kanale. A te filmy akurat za często się nie pojawiają. Jak tutaj widzicie, jest pusty stół. I zaraz Wam tutaj pokażę, co doszło do mojej kolekcji. Nie robiłem filmu, jak przychodziło pojedyncze sztuki, ale teraz myślę, że dobry moment, bo się trochę tych gier nazbierało. Więc w okolicach jakichś 3 miesięcy, 4 może, udało mi się nazbierać różnych rzeczy. Czekam jeszcze na jedną rzecz, ale z tą jedną rzeczą jest trochę zawijas, bo dla mnie to jest jakieś takie trochę mętne, bo facet, który wystawił to, on twierdzi, że PayU czy PayPal, czy jak to się tam zwie na Allegro, ma problem z wysłaniem kasy za rzecz i on nie ma, czeka na tą kasę i dopóki kasy nie dostanie, to już dopiero tą grę wyślę. Ale napisałem do Allegro, czekam na jakąś odpowiedź, może cokolwiek, coś tutaj pomogą, zobaczymy, bo dla mnie to jest jakiś taki lekki szwindel, w sensie takim, że ktoś wziął hajs, a szczerze mówiąc nie chcę wysłać tej gry. No ale przechodząc do już tych gier kupionych, to już Wam mówię, co kupiłem i podzielimy sobie na dwa, czyli wysyłkowo to, co kupiłem i to, co kupiłem stacjonarnie, więc podzielimy ten na takie jakby dwie części. No i wysyłkowo zakupiłem sobie The Last of Us Part 2. Nie pamiętam tych cen gier, więc nie powiem Wam, ile mnie kosztowało, ale jest pełna gra, książeczka, powiedzmy, że książeczka, bo teraz nie ma książeczek. Jedna płytka, druga płytka, która jest w konsoli, bo oczywiście to sobie nagrywam na kanał. Wkrótce się pojawi, nie wiem, jak długo będziecie czekać na to, ale wkrótce się pojawi. The Last of Us, bardzo fajna gra, część druga. Kosztowała mnie, nie pamiętam, zabijcie, ale też nie była to jakaś zabójcza ta cena. Może z 60 zł za to zapłaciłem. Wiadomo, nie kupuję tak drogich gier, bo dla mnie to są drogie gry. Czekam raczej, jak spadnie ta cena, więc ja jestem taki, że jak coś kupię za taką kwotę, to na ogół jest to jedna rzecz i więcej takich rzeczy nie kupuję w miesiącu, więc tak to wygląda. Mamy The Last of Us wysyłkowo. Później doszło Uncharted 3, Oszustwo Drake'a. To sobie akurat patrzyłem, to z jakiegoś Lombardu jest. Książeczka jest, wszystko, gra po polsku. Ja sobie ją ogrywam akurat na PlayStation 4, tak sam dla siebie, nie żeby nagrać jakieś tam gameplaye.
Ale muszę wam powiedzieć, że gra jest super, nawet na PlayStation 3. Jeżeli macie możliwość kupienia, ja kupiłem ją za bodajże 15 zł, więc to naprawdę dobra cena, dobra oferta za tą grę w pełnym polskim dubbingu, bo zdarzają się wersje 15+, które są po prostu Anglikami. Kolejną grą, która jest do kolekcji, też jest ekskluzywna, to jest Motorstorm, pierwsza część. Jest to gra Motorstorm. Z tego względu, że gra jest w konsoli, książeczki tutaj nie było niestety. Gra jest bardzo fajna i sobie ją tak grywam sam dla siebie. Szkoda, że PlayStation 3 nie ma takiej możliwości grania tak jak ma Wii U, że bez telewizora niektóre gierki działają, no ale nie wszystko można mieć. Kolejną grą, która doszła do kolekcji, jest New Super Mario Bros. U plus Luigi U. Jest to gra, którą posiadałem już w swojej kolekcji Super Mario Bros. U bez Luigi U, ale gra była zepsuta, kupiona w Ceksie i gra była zepsuta z tego względu, że dochodziłeś do trzeciego, czwartego może, czasami jak się udało, świata i wywalało komunikat z błędem, który według internetu jest problem z czytnikiem. Ja odesłałem to do Ceksa, oni mi przysłali kasę. To gra kosztowała wtedy 40 zł w Ceksie. A jak kupiłem sobie tą New Super Mario Bros. U, to ona już nie kosztowała 40 zł. 60 czy 90 zł? 60 chyba złotych mnie wyniosło New Super Mario Bros. U. I moi kochani, jeżeli macie kupować gry na Wii U, to kupujcie je w tym momencie. One nie będą taniały. One nie będą taniały, one z każdym dniem one potrafią być w holendarnie dużej cenie. No i ostatnią grą wysyłkową to jest to cudo. Nie, to nie jest UEFA Euro 2004 Portugal. Ja chciałem to zamówić, bo gier na Xboxa klasycznego u mnie jest mało, więc mówię, zamówię sobie grę na klasycznego Xboxa i będę sobie grał w FIFA, bo ja o dziwo nie kupuję FIFA w premierę, bo uważam to za debilizm, kupowanie, wydawanie 300 zł na grę, która po 3-4 miesiącach kosztuje 20 zł. No i kupiłem sobie tą grę, fajnie przyszła, rozpakowałem, mówię, o, gra piłkarska, super, bo wiem, co zamawiałem. Otwieram pudełko, a tam jest Dead or Alive Extreme Beach Volleyball.
Napisałem do Lombardu, żeby sprawdzili te wszystkie reszty aukcji, żeby ludzie też nie nadziali się na to. Oni, okej, super. Ja myślałem, że oni powiedzą, że o, to zwrócimy kasę czy coś. Grę najwyżej pan nam wyśle albo zostawi ją dla siebie już. Myślałem, że to jest dosyć drogie, Dead or Alive Extreme Beach Volleyball, ale nie. To jest chyba tańsze niż ta UEFA Euro. Mój błąd, bo może to było opisane, ale wiecie, no takich rzeczy się nie robi, więc przed sprawdzeniem nie powinien być ten opis, że jest to UEFA Euro 2004. No nic, kupiłem takiego dziwadła. Gra nie jest dla mnie, bo to jest typowa japońszczyzna. Ja nie lubię JRPG-ów, japońszczyzny i tak dalej. Ja raczej gry europejskie wolę, w sensie takim jak jest na przykład Mario, no to akurat też zły pomysł, ale taki Uncharted, Motorstorm, The Last of Us, wiecie, nie taka typowa japońszczyzna, że tam chłop do baby podobny albo baba do chłopa i nie wiesz, co się dzieje w tej grze po godzinie grania. Także gra nie kosztowała dużo, bo jak tutaj zauważycie, Paragon 14 zł, więc to idzie przeboleć jeszcze. Może kiedyś dostanę Euro 2004 w Portugalii i uda się to zebrać. Jeżeli nie, no to po prostu będę miał takiego stwora, no bo niestety nic z tym nie zrobię. Chciałbym sprzedać, ale ona chodzi. CEX za nią da mi maksymalnie 5 zł, więc to się nie opłaca nawet z zachodu robić przy takiej cenie, którą oferuje nam CEX. Lombardu nie mam na takiego, który by przyjął gry Xboxowe na Xboxa Klasyka. Oni przyjmowali ostatnio gry na Xboxa 360, PlayStation 2, PlayStation 3, 4 i Xboxa One, ale na klasycznego właśnie nie. No i tak wyglądają gry wysyłkowe. To nie koniec, spokojnie. Miałem okazję być osobiście w Ceksie, więc zakupiłem trochę szajsu w Ceksie. Zaraz powiem dlaczego trochę szajsu. Pierwszą grą jest WWE 2K Battleground. To jest taka, wiecie, popierdóła typowa dla osób, które wiedzą, z czym to jeść. Gra kosztowała 20 zł w Ceksie, więc to naprawdę jest spoko cena jak za tą kwotę. Gra nie jest wybitna, bo gra jest bardzo słaba, bardzo przeciętna. To jest nic innego jak ulepszona wersja gry, która była WWE All Stars, więc co tu mówić. Postacie nie są to faktyczne, prawdziwe postacie odwzorowane, tylko umięśnione, napakowane postacie. W środku mam jakieś tam książeczki do superkarta, tego nie używam. Jeżeli to jeszcze działa, to bierzcie sobie to. No i tu jakiś klucz, on jest zużyty do Battlegrounds, a tu jest Edge Darmowa postać, bo to jakiś preorder był, ktoś to zapłacił za to, kupił w preorderze. Jakiś naprawdę maniak w wrestlingu to musiał być, bo nawet ja, który uwielbiam wrestling, bym tego nie kupił w premierę, bo wiem, wszystkie inne gry od WWE rosną w cenę z czasem i one nie tanieją tak szybko jak na przykład FIFA. Tutaj akurat ta gra strasznie staniała. Ona ma 2 lata i już kosztuje 20 zł. A na przykład WWE 2K20 chyba, czy 21, to już jest naprawdę w takiej cenie, że głowa mała i już tyle lat jest po premierze, już wyszło kilka innych gier, więc to jest naprawdę taki średniak. Kolejną grą, będziecie się śmieli, ale są to Simsy. Sims 2 Zwierzaki kupiłem dlatego, że miało być to premierowe opakowanko, miała to być wersja polska. Nie sprawdzałem jeszcze tych gier, bo nie miałem jak. Ale po otwarciu widzimy tutaj ukochany przez wszystkich Platinum. Oni w seksie to wkładają wszystko jak leci. Oni nie patrzą, że skoro jest okładka oryginalna, to musi być i gra premierowa. Oni co mają pod ręką, to pakują i wiecie, to jest takie, że Sims 2 to jest bardzo fajna gra, nie zrozumcie mnie źle, Sims 2 to jest spoko gra. Dla fanów, którzy lubią Simsy, to naprawdę spoko gra. Muszę oczyścić te wszystkie z kleju, bo jak widzicie, to się wszystko lepi od tych ich badziewnych naklejek, których za Chiny nie mogłem ich zerwać normalnie, tak jak po ludzku można by było zerwać naklejkę. No, jak coś, to będzie trzeba poszukać jakichś pudełek, bo to pewnie od FIFA jest pudełko czy coś, bo Sony oryginał. Raczej Simsy nie mają takich nalepek. Więc tak to wygląda, że kupiłem w sumie Platinum w pudełku oryginalnym. Ja nie lubię takiego czegoś, dla mnie musi być oryginał. No i lecimy trochę z grami takimi 2 na 10. Dla mnie oczywiście 2 na 10. Może wy lubicie takie klimaty. Jedna gra jest naprawdę super, ale dwie to takie... Dwie są w sumie super. Mamy Halo Reach, czyli spin-off od Bungie. Też to nie jest oryginalne pudełko, bo tutaj jest na więcej niż jedną płytę. No i tutaj mamy książeczkę. To jest fajne, bo przy Xboxie 360 mieliśmy jeszcze książeczki i to naprawdę super. Jeżeli macie książeczki. Gra kosztowała, nie pamiętam, 10 zł bodajże, więc to naprawdę dobra kwota jak za Halo. Jeżeli zbieracie gry od Halo, to dobry moment, żeby je wszystkie kupić, bo jak wydacie stówę na wszystkie części na Xboxa klasycznego, Xboxa 360, to jest maksymalna kwota. Te gry nie przekracza kwota 10 zł, no może w okolicy 15, jeżeli się bardzo uprzecie. No i tak to wygląda ta gra. Kolejna w kolekcji. No i teraz leci kolejna gra, którą jest fajna. Jest fajna, powiem tak, jest fajna, tylko to opakowanie nie jest fajne. To opakowanie to jest zgona zaliczyło z 30 razy. Jest to Fable 2. Fable 2 wersja premierowa. Tylko to pudełko, mówię, te pudełko jest w stanie agonalnym. W środku gra jest klasika. Jak zawsze Cex musi coś namieszać. Fable 2, a w środku książeczkę z klasika. A tutaj mamy książeczkę i jakąś informację z Fable 3. Ktoś tam po prostu wsadził. Mamy tutaj informacje i tak dalej, i tak dalej. No mówię, będę musiał poszukać sobie jakichś pudełek na Xboxa 360, żeby je po prostu sobie pokupować i sobie powymieniać niektóre pudełka, bo brakuje mi pudełek, brakuje mi takich ładnych pudełek, no bo tutaj no nie jest to ładne pudełko, jest poniszczone strasznie. Dodatkowo 30 tysięcy naklejek od Cexa, 30 tysięcy naklejek z innych sklepów. Nie zdziwię się, jak ta gra została przywieziona z Anglii, z jakichś Carpentersów czy jakichś innych Lombardów, więc to mnie by nic nie zdziwiło. No i ostatnią taką must have, najlepszą grą, jaką udało mi się zakupić stacjonarnie w Ceksie, jest to gra, której nie myślałem, że się uda. Jest to Banjo Kazooie Nuts and Bolts, jeżeli dobrze czytam tytuł. No też opakowanie jest troszkę takie, wiecie, mogłoby być lepsze. I w każdym bądź razie jest to gra w polskiej wersji językowej. Oczywiście tutaj są napisy, ale jak widzicie tutaj mamy całość to. Przeżyj przygodę mechanicznego szaleństwa. Tego nawet na Allegro nie idzie znaleźć. Tego nawet na Allegro nie ma. Wszystkie co są, to są niby po polsku, ale albo nie mają tego napisu tutaj, albo mają w ogóle inną okładkę. W takiej okładce nie ma ani jednej kopii na Allegro. Jak szukałem na Allegro wersje polskie, to wersje polskie potrafią kosztować po 60-65 zł, a nawet i 70 parę złotych, w zależności kto jak sprzedaje. Więc mi się naprawdę udało to kupić. Tutaj mamy jeszcze taki plakacik jakby. Nie wiem, czy wam dam radę to pokazać. Troszkę jego stan jest, wiecie, taki już przeżyty, bo nawet dziury się zaczynają robić, delikatne, od przetarć. Pewnie ktoś to rozkładał maniakalnie. No i wygląda to tak.
Że mamy taką jakby książeczkę ze wszystkimi postaciami i tutaj też mamy warsztat Mambo. O, widzicie? Tutaj nawet się rozrywa już delikatnie, więc ostrożnie z tym musimy tak. Ciężko jest to pokazać, tak. Ale wiecie, no pewnie przeleżało to na jakiejś piwnicy czy jakichś innych rzeczach, więc to naprawdę trzeba na to uważać. Ale fajnie, że jest, bo fajnie, bo CEX potrafiłoby to, nie wiem, olać, że tego nie daliby, czy coś, wiecie. Różnie z nimi jest. No i nie mamy samej instrukcji, ale to nic, ale to nic. Mamy płytę z grą, to najważniejsze, że jest oryginalna płyta, nie jest to żadna, wiecie, platinum, jakieś tam silvery, czy jakieś tam inne rzeczy dziwne, które tutaj mogłyby się zadarzyć. Jest to jedyna oryginalna, nie mamy tutaj klasika, jest to bardzo fajna kopia, tylko mówię, no pudełko jest poklejone, muszę to spróbować to odkleić. Jak się nie uda, to będę chciał tutaj sobie do tego kupić pudełka do Xboxa. Jeżeli ktoś ma z Was pudełka do Xboxa 360, to ja każdą ilość mogę przygarnąć. Jeżeli nie potrzebujecie, macie to wyrzucić, to możecie mi to podesłać. Odezwijcie się do mnie na wiadomość prywatną, ja wam podam paczkomat, koszty wysyłki mogę pokryć i wtedy, wiecie, nie płacicie nic, zamiast wyrzucać, to po prostu dajecie mi to po prostu tak w ramach tego, że i tak chcecie to wyrzucić. Ja chętnie przygarnę opakowania do Xboxa klasycznego, do Xboxa 360, do PlayStation 2, do PlayStation 3 przydałoby mi się kilka opakowań. No i też bym przygarnął kilka opakowań na konsolę Wii, bo przydałoby mi się do dwóch bodajże gier. Więc jeżeli macie coś, no to ja chętnie, ale najbardziej to Xbox 360, bo to są najbardziej zdezelowane pudełka. Przy PlayStation 2 no nie mam aż tak dobitych tych pudełek, ale też nie są w fenomenalnym stanie niektóre pudełka. No, przygarnąłbym też do Xboxa One'a kilka pudełek, bo mam tutaj South Parka. Jeżeli ktoś ma South Parka Bark to the Hall, samo pudełko, to ja też chętnie przygarnę. Dziękuję Wam bardzo za podesłanie takiego pudełka, jeżeli macie. To by było na tyle, kochani. Jak Wam się podoba ten zestaw? I tak jak mówię, ja dorwałem tą grę Banjo Kazooie Nuts and Bolts za jedyne 40 zł.
To jak na standardy Cexa i ceny na Allegro, to myślałem, że to będzie z 50 zł, 55, a oni za 40 zł. Jeszcze się śliniłem, tak zwanie mówiąc, na grę na Xboxa klasycznego, czyli na Forza Horizon, Forza Motorsport, sorry, Forza Motorsport też za 4 dychy. Zobaczę, może w przyszłym miesiącu się uda ją zakupić, jeżeli jeszcze będzie. Mam nadzieję, że uda się ją kupić i będę szczęśliwy, jeżeli uda się zakupić, bo ja szczerze mówiąc nie mam fizycznie ani jednej części Forzy Motorsport, a przydałoby się mieć wszystkie, bo nie za dużo ich jest, całe 7 części, więc co jest tam do zbierania? Tylko 7 części. Ja Wam dziękuję, że byliście ze mną tutaj do końca tego filmu. Patrzcie linki w opisie materiału, do ideashirt i CupSell, do Facebooka, Instagrama. Jeżeli chcecie, to wpadajcie na live na TikToku i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!